Witam Was serdecznie na kanale Policzona Szama. Ja jestem Mateusz i mam dzisiaj dla Was odcinek z batonami energetycznymi z masy daktylowej. sto procent naturalne, sto procent wegetariańskie. Będą natychmiastowym zastrzykiem energii od cukrów prostych zawartych w tych niesamowitych owocach, które są bogate również w wiele witamin i minerałów, docenionych przez osoby aktywne fizycznie i dbających o zdrowie. Takie batony pojawiły się w sklepach, na stacjach benzynowych, na siłowniach. trzydzieści pięć czterdzieści gramów, trzy cztery złote za jeden taki batonik. Sami dzisiaj zobaczycie, jak prosto i szybko można przyrządzić je samemu, oszczędzając przy tym sporo pieniędzy. Lecimy. Czego będziemy potrzebować? Przede wszystkim daktyle, pół kilograma, orzechy. Tutaj mam mieszankę orzechów nerkowca i orzechów brazylijskich, takich wielkich byków. I to jest sto dwadzieścia pięć gramów, czyli mniej więcej dwadzieścia pięć procent masy daktyli. To są orzechy. Wiórki kokosowe czterdzieści gramów i olej kokosowy, nierafinowany, tłoczony na zimno, czyli pachnący kokosem z lekkim posmakiem kokosa. My sobie taki olej podgrzewamy, aby miał postać płynną i lepiej go się mieszało ze wszystkimi składnikami. I to są wszystkie składniki na bazę moich energetycznych batonów. Z tej bazy powstają kolejne smaki i dzisiaj zrobię połowę tych batonów z całej masy właśnie takich standardowych z lekkim posmakiem kokosa. Podzielę całą masę i z drugą połową powstanie baton czekoladowy. Tutaj mam dwadzieścia gramów kakao. A w międzyczasie płomień pod garnkiem z wodą i podgrzewamy sobie olej kokosowy, aby się rozpuścił. Ważną rzeczą w Waszym robocie, w mikserze, którym będziecie robić te batony, jest to, aby ostrza były naprawdę ostre. Warto je naostrzyć przed tą obróbką, ponieważ mimo tego, że daktyle są dosyć miękkie, to naprawdę robot będzie miał trochę roboty, aby to wszystko razem zmielić w jednolitą masę, tym bardziej z orzechami. Na początek właśnie wjeżdżają orzechy. Orzechy miksuję same paręnaście sekund i dopiero wtedy wrzucam resztę wszystkich składników. Orzechy po kilku, kilkunastu sekundach mam w takiej postaci i wlatuje reszta składników. Daktyle, wiórki kokosowe i roztopiony, pachnący olej kokosowy, który jeszcze bardziej zlepi nam całość w batoniki. I zabieramy się za miksowanie wszystkich składników. I do takiego momentu musimy miksować. Zobaczcie, już dostaję jeden kawałek masy daktylowo-orzechowej, który właściwie się już nie miksuje. Ostrze chodzi tylko na samym dole, całość się obraca i to jest właśnie nasz już dokładnie zmiksowany kawałek. Gdy chcecie zrobić drugi smak dla połowy, najlepiej całą masę przerzucić do jakiegoś naczynia, z którego będziemy mogli sobie dokładnie połowę odmierzyć. Okay, sześćset osiemdziesiąt, niech będzie trzysta czterdzieści dla połowy składników.
Z kakao, czyli robimy wersję czekoladową. I włączacie mikser na kilkanaście sekund. Chodzi tylko o to, aby kakao zostało wlepione. Zobaczcie, ostrze jedynie strzępi naszą masę, dlatego musimy wyjąć wszystko do osobnego pojemnika, do miski i resztę już zrobić rękami. Jest na to rozwiązanie, można wszystkie składniki, kiedy mieszaliśmy je wcześniej, podzielić trochę wcześniej, kiedy ta masa nie jest aż tak mocno rozbita, ale to wymaga oczywiście dokładnego później wymiksowania wszystkich obu części. Ja to robię w taki sposób. Wy nie musicie się w ogóle z tym bawić, nie musicie sobie robić dwóch smaków. Dwie, trzy minuty i w całej swojej objętości wewnątrz mamy kakao, czekoladową wersję batonów. Dobrze, szykujemy teraz formę. Papier do pieczenia, ścianki. Tutaj będziemy wykładać nasze batony. Połowę batoników rozkładamy. Dobra, mamy połowę. Tu jest baton standardowy o oryginalnym smaku daktylowym z delikatną nutą kokosu. A teraz wersja czekoladowa. No i co, byczki, mamy to. Dwa rodzaje batonu, całkiem niezła, płaska powierzchnia. Jak się domyślacie, teraz chwila w lodówce. Pół godziny do godziny wystarczy. No i w końcu są. Masa stwardniała delikatnie. Próbujemy. Podzielę je na szesnaście części, czyli każdy z kolorów, każdy ze smaków na osiem batonów. Z całej masy, jeśli pamiętacie, te sześćset osiemdziesiąt gramów, szesnaście batonów to nam da powyżej minimalnie ponad czterdzieści gramów. Mniej więcej takie batony mamy w sklepach czterdziestogramowe. Podam Wam też cenę za sto gramów takiej masy batonowej. Są batoniki. Mamy klasyczną wersję, mamy czekoladę. Sprawdźmy, co nam wyszło. Super słodkie, dzięki daktylom. Czuć orzeszki, dla mnie bomba. Czuć czystą energię. Sprawdźmy czekoladę. Również wypas. Byczki, ja Wam teraz daję makrosy, kalorie na jednego takiego batona mniej więcej czterdzieści gramów. Dostajecie makrosy, kalorie na sto gramów takiej masy, bo możecie sobie to podzielić jak Wy tylko chcecie. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.